Siema. Dzisiaj e, krótkie wideo na temat egzaminów, wyników. I tak, e, dostałem większą część wyników egzaminów, bo jak e, pisałem egzaminy, miałem egzaminy na, za pierwszy semestr. Powiem szczerze, e, jest tragicznie. Mm, no bardzo tragicznie, wyniki są tragiczne, no i cóż, myślałem, że matematyka mi pójdzie lepiej, ale niestety nie. Yy, no, z matematyki mam dwójkę z pisemnego. Natomiast yy, ustnego mam czwórkę mniej. No. Z technologii mam dwójki, z polskiego tak samo, same dwójki. Z angielskiego nie mam ocen, ponieważ nie, nie jestem, nie dopuścili mnie do egzaminu. No z mojej winy, no ale to tam nieważne. No, więc tak to wygląda. Mm, oczywiście są poprawki u mnie w styczniu. E, ale nie wiem kiedy. W sensie w styczniu, ale nie wiem jakie, którego dnia. Więc po, przyznam szczerze, nie wiem, czy się zdecyduję na poprawki. Mm, no ale cóż, trudno. Trzeba iść dalej, zobaczymy. No.